Na Dolnym Śląsku pracuje 800 funkcjonariuszy służby celnej, to znacznie mniej niż jeszcze wtedy, kiedy w Europie funkcjonowały granice państw. Wiąże się to z tym, że wiele zadań w administracji celnej wykonywanych jest przy pomocy internetu. Większość formalności można teraz załatwić bez wychodzenia z domu. Nie oznacza to, że celnicy są niepotrzebni. Chronią nas przed przemytnikami, którzy nielegalnie sprowadzają do kraju przeróżne rzeczy. Bardzo popularne są egzotyczne zwierzęta. Wiele z nich to gatunki zagrożone wyginięciem.
Co ludzie mają w głowie, żeby zwierzęta przewozić? To do mnie nie trafia, bo akurat kocham zwierzaki. A ta reszta, no i mamy to później na targowiskach. Nie sposób jest wszystkiego przypilnować, prawda?
A towarów przewożonych przez przemytników jest znacznie więcej.
Zatrzymujemy różnego typu towary, towary podrobione, czyli nielegalne. Zatrzymujemy nielegalne farmaceutyki, zatrzymujemy wyroby tytoniowe bez polskich znaków akcyzy.
Oprócz przemycanych towarów na legnickim rynku mogliśmy zobaczyć sprzęt, którego używają celnicy podczas pracy. Najmłodsi legniczanie mogli poczuć się przez chwilę jak prawdziwi funkcjonariusze.